Siema, z tej strony Xao i witam Was w poradniczku. W tym poradniku chcę zająć się kwestią drzew genealogicznych. Chodzi mi tutaj bardziej o takie składowanie waszych drzewek, no bo wiadomo, w The Sims 2 te drzewka rzeczywiście się trzymają i gra raczej sama z siebie nie usuwa tych simów. Oczywiście, jeżeli nie macie moda, który zapobiega usuwaniu danych sima, jeżeli nagrobki nam znikną, bo znikanie nagrobków to jest chyba najpopularniejszy błąd i no bez tego moda się nie da grać w dwójkę. Z kolei w trójce często znikają nam gdzieś ci simowie z drzewka, przynajmniej ja bardzo często się z tym spotykałam. No a w czwórce to szkoda gadać, w czwórce to praktycznie cały czas ktoś nam znika. Więc do tego celu potrzebujemy mieć właśnie osobną aplikację, no albo tworzyć sobie takie drzewko w Paincie. Ja dzisiaj chcę się zająć specjalnymi stronami do tego i pokazać Wam, jak tworzyć takie drzewko i skąd wziąć czasami fotki, no bo niekoniecznie musimy fotografować naszych simów. Możemy po prostu wyciągnąć to z gry. No ale o tym za chwilę. Co do tych stronek. Tak jak mówiłam, można sobie tworzyć drzewka w na przykład Paincie, z tym, że jest to bardzo pracochłonny proces i do tego no nie wszystko da się pokazać na takich drzewkach, no bo jeżeli na przykład mamy, nie wiem, drugą żonę czy coś, no to i na przykład z nią nie mamy dzieci, no to wtedy tak jakby tej żony no, nie ma za bardzo gdzie wcisnąć, albo czasami niektórzy robią jakieś mody na sukces i co, i wtedy tych simów nie ma. A tutaj w ten prosty sposób, kiedy mamy coś na stronce, możemy bardziej interaktywnie to zrobić i także podsyłać innym nasze drzewka. Dobrze, to skupię się dzisiaj na tych właśnie dwóch stronach, bo one są najpopularniejsze. Pierwsze to Plum Tree App i tutaj jest to drzewko bardzo ładnie pokazane, ale ma też irytujące rzeczy. Wchodzimy na stronkę i musimy kliknąć na account i dać create account. I tutaj tworzymy sobie nasze konto, więc musimy podać naszą nazwę, naszego maila i wpisać hasło i dać create. Potem przyjdzie nam na mail link do aktywacji konta. No ja już tutaj konto posiadam, więc wystarczy mi się tylko zalogować. Kiedy się zaloguję, dostaję tutaj powiadomienie. Klikam sobie na menu i tutaj mamy nasze drzewka, mamy galerię, czyli możemy zobaczyć wszystkie drzewka, jakie ktoś stworzył i oczywiście opublikował. Tutaj są poradniki, jak tworzyć te wszystkie rzeczy. Tutaj możemy dać donate'a osobom, które tworzą tą stronę. Tutaj jest wsparcie, możemy napisać do pomocy technicznej. No i tutaj są już nasze drzewka. Tutaj oczywiście tworzymy create new, czyli tworzymy nowe drzewko, a tutaj mamy drzewka, które już stworzyliśmy. No ja na przykład mogę Wam pokazać moje drzewko z Legacy. Tak wygląda, czyli no nie jest zbyt rozbudowane. Z kolei na przykład gdybym chciała zobaczyć sobie swoje miłowo, no tutaj mam jakieś badziewne, to musiałam zacząć je robić od konkretnych simów. I tu już zaczynają się schody, bo widzicie, ta stronka ładnie wygląda rzeczywiście. I nawet tutaj wszystko widać. Jeżeli klikniemy sobie na jakąś osobę, to możemy zobaczyć różne szczegóły z jej życia. Możemy tutaj napisać różne rzeczy. Tutaj jakieś tam pierdoły są, ale gdybym tutaj zapisała więcej, na przykład jakieś cechy czy coś, to by się tutaj pojawiło. No ale jest taki mały szczegół, który jest irytujący. Fajnie też widać, jak na przykład nasz sim miał drugą żonę, no to widać, że tutaj wziął z nią rozwód, jest X, tutaj ma married i ma drugą żonę.
No spoko, fajnie. Z tym, że są minusy, które no dla mnie skreślają tą stronę stworzenia dużych drzew. O ile takie legacy jeszcze spoko, bo tych simów mam jakby z jednej osoby i one sobie po kolei tam przechodzą dalej, to gdyby na przykład ten sim miał jakąś tam rodzinę, to już jej nie pokażę tutaj. Musiałabym dla niego osobne drzewko tworzyć. To jest największy minus. Kolejną rzeczą jest to, że tutaj tworzenie tych drzewek jest dosyć, no, skomplikowane pod pewnym względem. Zaraz wam pokażę dlaczego. Dam sobie create. Tutaj mogę zauploadować sobie zdjęcie, które się będzie pojawiać w tle, więc jak zobaczycie sobie na galerię, no to tutaj na przykład widać, że jest jakieś tam zdjęcie w tle, nie? No tu na samym drzewku tego nie ma, ale jak kliknę tu Tree Info, no to pokazuje mi się właśnie ten cover photo. Ale to nie o tym. Więc tutaj możemy sobie przesłać to zdjęcie, nie? Tutaj możemy wpisać tytuł naszego drzewka. Tu możemy wpisać jakiś tam opis naszej rodzinki, nie? No to wpiszemy sobie super tytuły. Tytuł nazwiemy dziwne. I dam sobie create i zaczynam z czymś takim. Teraz, żeby tutaj pojawiła się nam osoba, musimy kliknąć to. I musimy dać, no tam, żeby wybrać osobę. No i nie mamy żadnych osób. I to jest największy właśnie taka upierdliwość tego drzewka, bo musimy najpierw sobie stworzyć simów, których będziemy tutaj dołączyć do tego drzewka. Jak to zrobić? Klikamy sobie edit i mamy people in tree. I teraz tutaj musimy dać add someone new i dopiero tutaj wprowadzamy wszystkie dane naszych simów. Każdego po kolei. Jest to naprawdę upierdliwa sprawa, bo nie dość, że tutaj muszę sobie wpisać tam jakiegoś sima, to jakaś Ewa Brzuska. To mogę sobie napisać jej opis, tutaj są cechy, oczywiście one są po angielsku, no, aspiracja, bla bla bla. Dobra, create person. Mamy jeszcze sobie kogoś. Mamy Ewę, mamy Rew i teraz wracamy sobie do drzewka. Klikamy sobie na ten klucz i wybieramy sobie, jaka to ma być osoba, damy sobie Ewa Brzuska. Teraz patrzcie, jak wrócimy do drzewka, to już jest Ewa Brzuska w tym miejscu, czyli już jest jakaś tam główka. Gdybyśmy zuploadowali zdjęcie Ewy, no to tam by się pojawiła Ewa. Teraz mogę wybrać sobie partnera na przykład dla Ewy. I tutaj mamy wybierz partnera. Klikam sobie add partner i wybieram sobie Ewy Rew. No i mogę wybrać, jaki to jest typ małżeństwa, czy to jest ex, czy to jest married, czy abduction, czyli jakby naszego sima porwali kosmici, nie? Ale damy sobie, że to jest mąż. I dajemy sobie tu close i teraz mamy dwóch simów. No i teraz wyobraźcie sobie, że Evr Rev ma rodziców i niestety tych rodziców tutaj mu nie wprowadzimy. Możemy wprowadzić tylko dla naszej Ewy rodzinę, ale już dla Ewy nie. No i tu jest największy problem tego drzewka. On jest fajny, jeżeli tworzymy legacy dla jednego sima i po kolei, po kolei przechodzimy. Jeżeli chcemy zrobić na przykład drzewo, no nie wiem, Miłowa dajmy na to, tak jak w moim wypadku, to to jest niemożliwe, żeby to stworzyć na jednym drzewie. Muszę dla każdej rodziny osobno. Tutaj klikając możemy wprowadzić dziecko i możemy także wprowadzać dzieci dla poszczególnych partnerów. Więc tak, tworzę sobie teraz dziecko. Klikam people in tree, daję add someone, damy dziecko.
Wracamy do drzewka, wybieramy tutaj dziecko. I jak widzicie, dziecko jest już dzieckiem tej dwójki. No dobra, wyobraźmy teraz sobie, że ona miała wcześniej jakiegoś męża, ta nasza Ewa. Musimy jej wprowadzić nowego męża, czy starego męża. Dajmy create someone new, stary. Wracamy do drzewka. Klikamy na Ewę, damy partners. Jak widzicie, mamy już pierwszego partnera tutaj, czyli tego partnera, którego wcześniej wprowadziliśmy, ale teraz chcemy dać jej, że miała wcześniej jakiegoś tam męża, nie? I dajemy sobie add partner i wybieramy starego męża i że to jest ex-partner. Dajemy save. Teraz, będąc tutaj w drzewku, widzimy, że to był jej stary mąż, bo jest na X i tutaj jest jej mąż, nie? Oczywiście to musielibyśmy w poprawnej kolejności zrobić, ja to zrobiłam w odwrotnej, ale to nie ma znaczenia. I wyobraźmy sobie, że ona z tym starym mężem miała już wcześniej dziecko. Więc znowu musimy kolejne dziecko dodać. Dodajemy stare dziecko. Wracamy. Klikamy na plusika i wybieramy, że to będzie stare dziecko. Dajemy save. I teraz dla tego dziecka musimy ustawić parents. Więc tak, dla Revrer wybieram sobie parentsów. Tu jak widzicie można wybrać, czy to jest przez porwanie kosmitów, czy normalne, no naturalne, czy przez klonowanie, bo też można tak zrobić. To są adopcyjni parentowie. Tu muszę wpisać. Teraz mamy dobrze. Muszą być dwie osoby wpisane i tutaj tak samo. Muszę tu dać. No i tutaj mamy dwóch parentsów i że oni są przez uchu, czyli barabara, nie? Dajemy save. W tym momencie, jak najeżdżam na to dziecko, to widać, że ten tutaj ex-mąż świeca się na szaro, bo nie jest ojcem tego dziecka. No i tutaj możemy, jak klikamy, no to wychodzi nam, kto jest biologicznym ojcem. I tutaj tak samo. Ten drugi nam się z kolei robi na szaro. No i tak to wygląda. Moim zdaniem można to zrobić o wiele lepiej w innej aplikacji, chociaż ona może nie jest tak ładna, ale zdecydowanie jest ona mniej skomplikowana. Kiedy już stworzymy jakieś sobie drzewko, dodajmy Actions, Save Tree. W ten sposób zapisujemy sobie drzewko, które stworzyliśmy. I jak już to zrobimy, to żeby komuś opublikować to drzewo, musimy dać Actions, Publish Tree. I teraz możemy tutaj wybrać, że to ma być public i możemy też wyświetlić w galerii. Kiedy zapiszemy, to pod tym linkiem, który jest tutaj, można zobaczyć nasze drzewko. No ale ja tego nie chcę robić, bo nie ma się czym chwalić za bardzo, <laughs> ale wy już będziecie wiedzieć, jak to zrobić. Kiedy klikniecie preview, to Wam się wyświetli drzewko tak, jak dla osoby, której wyślecie linka. I nic Wam się tutaj nie zedytuje. No, to tyle. Chodzi o Plum Tree App. No to ta druga strona, o której chcę powiedzieć, która moim zdaniem no, nie ma pięknego layoutu, ale zdecydowanie lepiej się tutaj można odnaleźć. Możemy się tutaj zarejestrować, klikając Sign in i możemy sobie stworzyć nowe konto z nazwą naszą, z hasłem, z imieniem, bla bla bla. No i to Wam polecam na początek zrobić. Trzeba potem na mailu potwierdzić nasze konto i wtedy będziemy mogli tutaj już tworzyć. To jest bardzo ważne, żeby mieć konto, bo jeżeli nie będziecie mieć konta, to chyba się nie da zapisać drzewka, coś takiego. Tutaj logowanie jest darmowe. No to ja się zaloguję na swoje konto i pierwsze drzewko, które mi się otwiera, no to to jest drzewko Miłowa. Dopiero je zaczęłam robić, więc no tutaj jest tylko tyle. I ono mi się automatycznie otwiera jako pierwsze. Gdybyśmy chcieli zrobić kolejne drzewko tutaj, to klikamy sobie na My Account I tutaj dajemy Create Import New Family. I tutaj się wyświetlają nasze rodzinki, które mamy. Gdybym chciała zrobić kolejną, no to muszę sobie dać tutaj Create New. Dobrze, to teraz jak widzicie mamy to Miłowo. Jak tutaj tworzyć nowych simów? Jest to banalnie proste, moim zdaniem jest o wiele łatwiejsze, bo nie musimy się tam męczyć z tworzeniem najpierw osób, bo od razu tworzymy osobę dla danego miejsca. Zrobimy sobie nową rodzinkę, żeby było łatwiej, żebyście mogli zacząć to od początku. Damy sobie Create or Import New Family. Mamy tutaj nazwę naszego drzewka, możemy oczywiście zmienić tą nazwę. I pierwsze, co się wyświetla, to me. No to nie jestem ja, wiadomo, to jest nasz pierwszy sim, którego tutaj będziemy sobie tworzyć. Więc spróbujemy sobie to drzewko przerobić tutaj. Damy sobie tak, edit my details i dzięki temu możemy wpisać nasze pierwsze imię, nasze obecne nazwisko i takie nazwisko, jakie mieliśmy przy urodzeniu, czyli panieńskie innymi słowy. No i tu możemy wybrać także płeć, są daty urodzin, ale po co nam to, jeżeli my mamy simów, no to raczej tam nic nie ma. No i tutaj możemy zaznaczyć, czy dana osoba żyje. No dobrze, zaczynamy od pierwszej osoby w naszym drzewku, czyli od Ewy Brzuski. Piszemy Ewa. Dajmy na to, że ona ma dalej brzuska. Ona żyje i jest kobietą. Ok. I tu możemy dodać sobie zdjęcie naszej Ewy. No ja teraz nie mam żadnego, ale tutaj sobie wtedy wybieram wybierz plik, dajemy upload i to już zdjęcie nam się pojawi. Dobrze, mamy to. To teraz wybierzmy jej męża. Damy najpierw naszego ex-męża, czyli starego męża. I jak to zrobić? Tutaj mamy na dole click to add your relatives. I teraz wybierzemy sobie add partner ex i dajemy add new ex-partner. I wyświetla nam się to samo, co wcześniej. To wpisujemy sobie stary mąż. I to jest oczywiście male. Mamy starego męża. I z tym starym mężem mamy nasze dziecko, stare dziecko. Więc stare dziecko musimy sobie wpisać jako child. I teraz, kiedy klikniemy sobie add child, to mamy do wyboru, czy ma być z Ewą Brzuską, czy ma być z nową matką, czy ma być bez matki. No to my sobie chcemy dać z Ewą. Dajemy sobie with Ewa i piszemy stare. No i stare dziecko jest płci nieznanej, dla mnie nie wybrałam tam, więc dajemy sobie tak. Ok, dobrze, mamy to. To teraz musimy wprowadzić jej nowego męża. Dajemy add partner, dajemy tutaj add new partner. I teraz nowy partner Ewy nazywa się Ewrewr. To wpisujemy. No i to jest male, ok. I to jest jej obecny mąż. Jak widzicie, tutaj już mamy taką ciemniejszą to połączenie, że to jest właśnie obecny mąż. No i ona z nim ma także dziecko, więc musimy dać na Ewę albo na Rewra. Dajemy add child i teraz dajemy with Eve. I to jest nasze dziecko. Nasze dziecko się teraz nazywa dziecko po prostu. No to piszemy dziecko. Tak, wiem, że się nie pisze dziecko. To jest żart, gdyby ktoś się nie skroił, bo pewnie będą takie komentarze. No i dziecko też jest other, nie wiadomo, co to jest. I jak widzicie, mamy tutaj pokazane, z kim Ewa w tej chwili jest, bo ona się nam pokazuje tutaj ładnie tą taką z tym mocniejszym połączeniem z obecnym mężem i mamy dziecko. No i może to nie wygląda pięknie, ale moim zdaniem, nie wiem, jakie jest wasze, moim zdaniem to wygląda lepiej i jest czytelniejsze. Pokażę Wam takie bardziej rozwinięte drzewo tutaj, czyli właśnie to, które stworzyłam z Miłowa. Dajemy sobie save, no i sobie wybieram tamtą rodzinkę, którą miałam. I teraz mamy tutaj Daniela i jego rodzinę, jego tam dziadków i rodziców. I czasem jest tak, że jeżeli mam te drzewka rozwinięte, to żeby zobaczyć więcej, musimy dać sobie parents 15 generacji, i tutaj także children 15 generacji, others 15 generacji.
I wtedy wszystko nam się wyświetli. No i jeszcze mamy tutaj taką możliwość, poza tym, że możemy te drzewka sobie udostępnić dla innych, możemy też je drukować. Dajemy sobie tutaj print i wyskakuje nam tutaj create a PDF, nie? Tutaj możemy sobie tego PDF-a po prostu ściągnąć. W ten sposób, kiedy go ściągniemy, mamy go tutaj sobie w takiej formie. Możemy sobie ładnie zobaczyć, co tutaj nam się wyświetliło. A poza tym, no to tak jak mówię, możemy sobie te drzewka udostępnić dla innych. Teraz, żeby takie drzewko udostępnić, to jest trochę cyrku, bo żeby dostać linka do tego drzewka, no to tutaj się, przynajmniej ja tego nie umiem zrobić, się tak nie da tego łatwo zrobić. Musimy sobie wybrać jedną osobę, która żyje w drzewku, albo oznaczyć ją na chwilę, że ona żyje. Ja w tym wypadku zrobiłam tak ze Esmeraldą Hack, która już u mnie w grze nie żyje. I dajemy Edit Esmeralda's Details i tutaj w zakładce Kontakt muszę podać maila do niej i wpisuję swojego maila, daję OK i teraz klikam tutaj u góry na Share i w tej chwili wysyła nam się Send email from the server now. I tutaj możemy dać, żeby ona mogła edytować drzewko. No oczywiście my, jeżeli chcemy to udostępnić innym, no to nie chcemy, żeby nam cokolwiek edytowali, więc odznaczamy to. I teraz możemy dać sobie send email albo skopiować link ręcznie. I kiedy ja teraz ten link skopiuję, to powinno mi wejść. Sprawdzę na innym koncie. Tak, działa na innym koncie. I teraz mam linka do tego konkretnego drzewka. Jak widzicie, mogę tutaj sobie zobaczyć, ale nic nie mogę edytować. Wszystko działa tak, jak powinno. I w ten sposób możemy to drzewko sobie udostępnić. To jest dosyć skomplikowany jednak proces i chwilę mi to też zajęło, żeby to odnaleźć, ale da się i moim zdaniem warto się tego nauczyć, bo tutaj to wszystko można też ładnie zrobić. Okej, to jak pozyskać teraz zdjęcia naszych simów? Bo niektórzy z nich nie żyją. Potrzebujemy do tego SimPe, aczkolwiek jak widzicie, ja tutaj na przykład sobie porobiłam po prostu fotki z drzew genealogicznych w grze. No ale one są niskiej jakości, sami zresztą widzicie. Fotki, które będą w średniej jakości, ale za to nie będziecie musieli każdego sima po kolei fotografować, możemy właśnie znaleźć w SimPe. Pamiętajcie oczywiście, zanim będziecie grzebać w SimPe, róbcie kopie zapasowe waszych save'ów, bo potem będzie płaszcz. Wchodzę do SimPe, ja używam tego starszego SimPe, ponieważ ono jest moim zdaniem stabilniejsze, tam to ładuje się bardzo długo i do tego jest no takie kiepskie w działaniu. U mnie się bardzo często wywala na grzbiet, także ja używam tego starego. To jest wersja 0.7.2. I teraz tak, dajemy sobie narzędzia, neighborhood, przeglądarka otoczeń i wybieramy nasze otoczenie. No ja mam Miłowo, więc otwieram sobie Miłowo. Czekamy, aż to nam się tutaj wczyta. Mamy please wait, więc waitujemy. Dobrze, mamy to wszystko. Dajemy narzędzia, neighborhood, przeglądarka simów i wybieramy sima, którego dane chcemy sobie podejrzeć, czyli którego fotkę chcemy mieć w drzewie. Jak widzieliście, ja nie miałam zdjęcia Daniela, więc sobie daję Daniela, daję otwórz, klikam więcej, otwórz plik postaci. I tutaj w drzewie zasobów, tu jest zawsze drzewo zasobów, klikamy JPG, TGA, PNG, image, czyli po prostu pliki IMG. I tutaj gra przechowuje sobie miniaturki naszych simów. To jedno będzie czarne, drugie jest miniaturką. Mamy to zdjęcie. Klikam tutaj sobie Prawym przyciskiem Extract wybieram sobie na pulpit na przykład, no tu mamy piękne dziecko, ma świetną minę generalnie. No i nam tutaj nazwa pliku wychodzi, możecie zostawić taką, możecie sobie zmienić, to nie ma znaczenia, dajmy zapisz i to się nam wypakuje na pulpit. Mamy na pulpicie zdjęcie naszego Daniela. Te zdjęcia są średniej jakości, ale jeżeli mamy jakichś simów, którzy są zmarli, no to da się pozyskać ich zdjęcie, to nie jest niemożliwe. Ale ja osobiście preferuję ten sposób, bo jest szybszy zwyczajnie i nie muszę już się martwić, że tam ktoś źle wyszedł czy coś. Wracam sobie do drzewka. W tym wypadku sobie tutaj to zrobię, ale mogę też tam. Klikam sobie na Daniela, dajemy add photo for Daniel. Wybierz plik, wchodzę sobie na pulpit, wybieram Daniela, otwórz. Tutaj dajemy upload i już mam w drzewku Daniela i jego fotkę. Ale właśnie, gdyby sim był martwy, to nie będzie tak łatwo go znaleźć. Więc jeszcze raz, neighborhood, przeglądarka otoczeń, bo muszę, jeżeli chcę wrócić z tej postaci, no to muszę dać znowu miłowo, otwórz, musi się chwilę otworzyć. To jest żmudny proces, ja wiem, ale jeżeli będziecie robić takie rzeczy na bieżąco, to będzie Wam o wiele, o wiele łatwiej. Przeglądarka simów. I teraz, żeby znaleźć tutaj simów zmarłych, musimy dać uneditable. Poczekać chwilę, tylko błagam, nie bawcie się tymi NPC-ami czy czymś innym. Tutaj mamy zmarłych simów, na przykład takiego Sławomira Biedaka. Dajemy sobie otwórz. Właśnie dlatego Wam każę robić zawsze kopie zapasowe. Więcej, otwórz plik postaci i tutaj także mamy jego zdjęcie. I możemy sobie to jego zdjęcie ekstraktować. Jak widzicie, tu jakiś plik o takiej nazwie jest, więc tam mogę sobie tą nazwę zmienić, to nie ma znaczenia. I sobie zapisuję. No, więc tutaj możemy pozyskać właśnie te zdjęcia naszych zmarłych. Oczywiście, jeżeli brakuje danych simów, a są simowie, których danych brakuje, to będzie ciężko, ale większość jednak tutaj jest. Z tego co widzę, to jeżeli ja gram na czystej tej wersji, no to widzę, że tutaj są normalnie ci simowie, więc raczej nie będzie problemu ze zdjęciem. A to w sumie bym mogła tą Dianę też sobie podmienić. To jest ładniejsze zdjęcie. Warto grzebać w plikach. Daję sobie tą Dianę, klikam na to zdjęcie, wybierz plik, wybieram plik nowy, otwórz, upload i podmieni mi zdjęcie, o, na takie ładne. Teraz jak sobie tutaj przybliżę tą lupą, to ono jest o wiele lepszej jakości niż tamto, które było. Także tak to wygląda. Tak możemy sobie tutaj ładnie to drzewko zrobić. Jak wszystko skończymy, to dajemy sobie save, chociaż on chyba co jakiś czas zapisuje te rzeczy, które tutaj są. No i w ten sposób tworzymy sobie nasze drzewka. Jeżeli ktoś się boi grzebać w SimPe, to tak jak mówię, da się to robić z poziomu gry, żeby tych sobie simów ofocić. To nie jest problem, ale no jednak trzeba będzie chwilę tam posiedzieć i na przykład jeżeli mamy zmarłych simów, to żeby ich znaleźć, musielibyśmy grzebać w inseminatorze z przywoływaniem tych właśnie zmarłych simów. No jest to czasochłonny proces jednak i raczej dla wytrwałych. Osobiście polecam raczej tą zabawę w SimPe, nie? Także mam nadzieję, że to się Wam przyda, że te wiadomości, które tutaj dostaliście, wykorzystacie do swoich drzewek, bo tak jak mówię, no obie te stronki są spoko, z tym, że jedna ma takie wady, druga ma takie wady. Ta jest jednak dosyć archaiczny ma wygląd jednak, no nie oszukujmy się, archaiczny wygląd, ale za to jest bardziej rozbudowana od Plum Tree App. Plum Tree App na przykład jest bardziej takie pod simów robione jednak, gdzie możemy sobie cechy tych simów dodać, gdzie możemy sobie te zdjęcia także dodawać, nie? O, możemy sobie zaploadować, możemy sobie też potem przyciąć to, jeżeli na przykład mamy O, super, tak mi się zrobiło. Możemy tutaj opis wprowadzić, możemy sobie cechy wprowadzić. Oczywiście tutaj też by się dało to zrobić, bo to nie jest tak, że się nie da. Możemy tu dane biograficzne dorzucić, o jakieś zainteresowania. No da się to zrobić, ale jest to dużo roboty. Tu jest to jednak łatwiejsze, bo możemy wybrać po prostu z listy. Oczywiście jak znamy dobrze angielski, więc nie będzie tu problemu. No, także tak to wygląda. Ja Wam dziękuję za zaglądanie i zapraszam na wszystkie socjale, zapraszam na grupkę. Jeżeli macie jakieś pytanka, to walcie tam śmiało, bo tam jestem w stanie Wam lepiej odpowiedzieć na takie pytania. Zresztą nie tylko ja mogę Wam wtedy odpowiedzieć, ale też inni, którzy też się przecież znają na Simsach. Ja przecież nie jestem jakimś guru, pamiętajcie o tym. No i co? No i tyle. I do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że jakimś mniej poradnikowym, a bardziej growym. Na razie.